Pyszne desery kawowe, które idealnie sprawdzą się na każdą okazję. Zrobisz je szybko, a efekt jest oszałamiający. Na początku przygotuj 3 pucharki. Do każdego z nich wlej po 90 g sosu czekoladowego, który stanowi bazę deseru. Następnie delikatnie ubij 100 ml śmietanki, aż będzie lekko puszysta, ale nie może być sztywna. Rozlej śmietankę równo na 3 pucharki, tworząc kolejną warstwę. Teraz czas na kawę. Przygotuj ją tak, jak robiłeś to dotychczas. 200 ml aromatycznej kawy rozlej na 3 porcje i wlej do pucharków. Na koniec delikatnie posyp wszystko kakao, co doda naszym deserom nie tylko smaku, ale i eleganckiego wyglądu. Gotowe. Te desery są idealne nawet na spokojny wieczór w domu. Są proste do zrobienia, a smakują naprawdę wyśmienicie. Mam nadzieję, że spróbujesz.